Pszczyna to co prawda nie Mediolan, ale za to moda to kwestia globalna. Dlaczego więc nie zapytać mieszkańców Pszczyny, czy znają się na modzie? Jakie są aktualne trendy teraz, jesień, zima w tym roku?
<clears throat> Aktualne trendy to jest kolory bordeaux, kolory wina różnego, kolory zieleni, ciemna zieleń i złoto. Wychodzi z mody srebro, jest bardzo aktualne złoto.
No, na pewno są kozaczki na koturnach z kożuszkiem oraz płaszczyki. Na pewno przeważa kolor szary oraz brązowy.
To, co mi pasuje, to kupuję, nie patrzę na jakieś mody, na nic takiego.
Ja bardzo lubię kolory, aczkolwiek niestety praktycznie zawsze mi wychodzi w czarnym.
Podążacie za trendami, śledzicie te wszystkie wybiegi paryskie, mediolańskie, nowojorskie.
Tak, Na zakupach.
O.
Tu gdzieś mamy worki.
Ja się ubieram tak, jak mi się podoba, tak jak mi pasuje, w tym się muszę czuć wygodnie. To są zazwyczaj proste rzeczy. Nie sugeruję się bynajmniej żadnymi rzeczami, nawet jak coś tam zobaczę, jakaś pani ma coś fajnego.
Czyli sweterek w sam raz na jesień. Wybierała pani sama, czy kolega doradzał? Nie oszukasz mnie ani internautów, to wcale nie jest sweter męski. Co pani sądzi właśnie o paniach, które nakładają takie troszkę bardziej jaskrawe, rzucające się w oczy kolory na
Ktoś się lubi, to bardzo ładnie. Ja tylko po prostu nie mam odwagi, <laughs> ale bardzo lubię.
Jakie kolory, żeby tą jesień urozmaicić, myślicie, są w sam raz?
Czerwony, żółty, zielony. Bez żadnych szarości na pewno.
Ja osobiście niebieski, zielony głównie też. No i fioletowy pewnie.
Dlaczego zdecydowałaś się właśnie na takie akcenty odważniejsze, właśnie typu czerwień?
No w sumie dlatego, że lubię ten kolor i tak się dobrze czuję w tym kolorze.
Preferuje pani chodzenie w butach na obcasach?
I nie przeszkadza mi mój wzrost.
No właśnie, ja tu się czuję teraz taka troszkę niedowartościowana, ale to chyba jest zrozumiałe.
Reagują ludzie, kiedy widzą, że jestem z wózkiem i jestem na obcasach, bo ogólnie Polacy to Polki chodzą tak sportowo, wygodnie, żeby było dobrze usiąść do samochodu.
Buty na obcasie czy buty płaskie? Jak sądzicie, w czym kobiety lepiej wyglądają?
Buty na obcasie zdecydowanie. Ja bardzo lubię buty na obcasie. Na co dzień chodzę na płaskim, ale jak jest tylko okazja, to ubieram obcasy.
No a ja ze względu na mój wzrost raczej na płaskim.
Na obcasie zawsze.
A dlaczego?
No niestety z powodu wzrostu.
Buty płaskie. Obcasy są niewygodne. Choć są eleganckie, prezentują się, ale jeśli chodzi o gdzieś pójście czy coś, to lepiej buty płaskie.
Można dobrać sobie obcasy, żeby byli wygodne. Każdy obcas może być wygodny, jeżeli prawidłowo jest dobrany.
Ułatwiają chodzenie wbrew pozorom.
Aha. Wbrew pozorom ułatwiają, o.
No zdecydowanie pewniej można się na nich poczuć.
Wolicie kobiety w spódnicach czy w spodniach? To pytanie chyba nie jest aż takie trudne. W spódnicach.
Dlaczego?
No widać nogi i wszystko fajnie.
A, no w spodniach też widać nogi.
No inaczej.
No widać mniej. Krótkie spódniczki albo spodnie. Spódnic nie lubię.
Czym się różnią rajstopy od pończoch?
No właśnie kupiłem rajstopy teraz żonie, także wiem, czym się różnią.
Rajstopy są jednoczęściowe, a pończochy
No, bardzo blisko.
Pończochy są dwuczęściowe.
Nie ubrałabym to, co też jest teraz bardzo modne, takie rozciągnięte swetery z takimi rękami i na szyję też rozciągnięte. Takiego by nie ubrała.
Ogromnych, futrzanych butów, nie wiem, takich do kolan. Coś takiego, jakiś taki kolor okropny, na pewno bym tego nie założyła.
Co wam się w tych mężczyznach w ich modzie podoba, a czego nie lubicie?
Ja uwielbiam panów w koszulach i w trampkach.
I żeby nie nosili różowych ubrań.
Po raz kolejny pojawiają się różowe ubrania. No panowie, coś w tym musi jednak być.
Skarpetki w sandałach oczywiście.
Skarpetki w sandałach, tak, zasadnicza kwestia, skarpetki w sandałach. Miałam nadzieję, że ktoś to powie w końcu, także podkreślamy.
Tak, skarpetki w sandałach.
Absolutnie nie.
Każdy ma swój styl i chodzi tak, jak mu się podoba, więc...
No właśnie, każdy ma swój styl i wydaje mi się, że tą oto puentą możemy podsumować dzisiejszą sondę.